Czwartek, 28 dzień sierpnia, Nina Nocoń, drodzy Państwo, sprawdzamy wieści pogodowe, no bo przecież to już końcówka sierpnia i czy będzie słońce? No będzie słońce. Mam tutaj takie troszeczkę może gorsze informacje, województwo zachodniopomorskie, bo przelotne opady deszczu mogą się u Was pojawiać to przez cały dzień, ale zaraz o tym troszkę więcej. Warmia i Mazury troszkę więcej zachmurzenia w pierwszej połowie dnia, bo w drugiej połowie dnia słońca brakować nie powinno. I cały czas właśnie to zachodniopomorskie tutaj mogą pojawić się przelotne opady deszczu. I 26 stopni na północy, od 24 do 28 na zachodzie, centrum 33, 34, od 30 do 33 na wschodzie, na południu od 31 do 33 stopni Celsjusza. Także mamy upał. I drodzy Państwo, województwo śląskie, co tutaj do południa, przewaga bezchmurnego nieba, po południu troszkę niegroźnego zachmurzenia. I jeśli chodzi o południe województwa śląskiego, Bielsko-Biała, Beskidy, może pod wieczór gdzieś tam lokalnie przelotne opady deszczu, ale raczej na to nie liczymy, trzymamy kciuki, żeby tak faktycznie było. 33 stopnie Częstochowa, 32 Katowice, 31 Bielsko. Ciśnienie względne 1007 hektopaskali, a biometr dziś niekorzystny.